Surowa kara, opiewająca nawet na 30 tysięcy złotych, albo zamknięcie. GIS potwierdził fatalne informacje. Polacy powinni wiedzieć, wystarczy chwila nieuwagi, by ponieść srogie konsekwencje. Dotkliwa kara dla każdego, kto nie dostosuje się do wymogów. Wiceminister zdrowia, Waldemar Kraska, ostrzega Polaków. Już niebawem wielu znajdzie się na świeczniku, lepiej uważać. Zamknięcie albo kara w wysokości 30 tysięcy złotych. GIS potwierdza, od 10 października w całym kraju panować będą nowe obostrzenia, maseczki również na powietrzu, 25% zajętych miejsc w kinie czy teatrze, w restauracjach 1 klient na 4 metry kwadratowe, wydarzenia w plenerze do maksymalnie 100 osób i dystans społeczny. Wiadomo, że funkcjonariusze policji wyruszą na ulicę, by osobiście kontrolować, czy mieszkańcy stosują się do zaleceń rządu. Jak donosi Wprost, kontroli nie zabraknie również w sklepach, a tam Polacy powinni być szczególnie uważni. Waldemar Kraska potwierdza, że regularnie będzie dochodzić do kontroli GIS, a jeśli właściciel zaniedba panujące obostrzenia, może otrzymać karę w wysokości 30 tysięcy złotych lub jego sklep może nawet zostać zamknięty. Sklepy będą kontrolowane i jeśli właściciel nie zastosuje się do zasad bezpieczeństwa, noszenia maseczek przez pracowników, to główny inspektor sanitarny będzie mógł nałożyć karę do 30 tysięcy złotych lub nawet zamknąć sklep, mówił na antenie Polskiego Radia wiceminister zdrowia. Kraska zaznaczył, że wzmożone kontrole nie są wcale wynikiem wprowadzenia nowych obostrzeń. Chodzi przede wszystkim o egzekwowanie tych, które w naszym kraju panują już od miesięcy.
2. 3. To nie jest kwestia nowych obostrzeń, ale egzekwowania tych, które w tej chwili są. Wakacje spowodowały, że się bardziej rozprężyliśmy. Uwierzmy w to, że ten wirus naprawdę jest, dodał Waldemar Kraska. Źródło: Wprost.